Pytanie dwudzieste z zakresu podatku V A T. Również kazus, tak jak w poprzednim pytaniu. Spółka będąca w Polsce podatnikiem podatku od towarów i usług jest podwykonawcą prac budowlanych związanych z nieruchomością położoną na terenie Niemiec. Usługi te wykonuje na zlecenie generalnego wykonawcy, będącego także firmą polską. Określ miejsce świadczenia usługi i podmiot zobowiązany do rozliczenia podatku od towarów i usług z tytułu tej czynności. Uzasadnij odpowiedź. Miejsce opodatkowania to Niemcy. Czynność, podobnie jak w poprzednim kazusie, jest związana z nieruchomościami, zatem miejsce położenia nieruchomości decyduje o miejscu świadczenia, miejscu opodatkowania, tu są to Niemcy, i tamtejsze przepisy dotyczące podatku od wartości dodanej obowiązują obie strony transakcji, bo usługi, w tym budowlane podwykonawcy, wykonywane w innym kraju nie podlegają opodatkowaniu w Polsce. Nie są zawarte w zakresie opodatkowania wskazanym w artykule piątym, ponieważ jest tu mowa o świadczeniu usług na terenie kraju, na terenie Polski. Te natomiast są świadczone za granicą. Czyli podatnik nie ma obowiązku dokonania rejestracji na potrzeby V A T U E w Polsce. W poprzednim pytaniu mieliśmy już podatnika podatku od wartości dodanej. Był to nabywca usługi wyceny nieruchomości, a tu mamy dwie firmy polskie. Głównego wykonawcę, czyli usługobiorcę, i podwykonawcę, czyli usługodawcę, czyli należy kierować się zagranicznymi przepisami podatkowymi, które zapewne wymagają dokonania rejestracji na potrzeby tamtejszego podatku od wartości dodanej jednej ze stron. Czyli mamy dwa możliwe rozwiązania. Pierwsze, usługobiorca, czyli główny wykonawca, jest zobowiązany do zapłaty tamtejszego podatku, to on dokonuje rejestracji do podatku od wartości dodanej w Niemczech, a usługodawca, nasz podwykonawca, w takiej sytuacji wystawia fakturę bez kwoty i bez stawki podatku, za to z adnotacją odwrotne obciążenie, reverse charged. Obowiązek rozliczenia podatku zostaje przeniesiony na głównego wykonawcę, który w ramach mechanizmu odwrotnego obciążenia rozlicza podatek w kraju miejsca położenia nieruchomości. A jeżeli jednak, i to jest drugie alternatywne rozwiązanie, w kraju położenia nieruchomości w Niemczech usługodawca, czyli podwykonawca, powinien odprowadzić podatek od wartości dodanej do niemieckiego urzędu skarbowego, to on rejestruje się na potrzeby podatku od wartości dodanej w Niemczech, wystawia zagraniczną fakturę i odprowadza podatek należny. Dziękuję.